Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i przychodzę z kominkiem do Was. Naprawdę taki jesienny już e, dzień. Mam Wam do pokazania dwie paczuszki. Jedną bardzo fajną, drugą bardzo niefajną, taką no, niekoniecznie. Miała być fajna, ale się um, okazało inaczej. I słuchajcie, ja już wspominałam w poprzednim vlogu o tym, natomiast teraz Wam ją pokażę e, może na początku. Ale zanim to powiem Wam, mam takie odczucie już, że jesień jest już w pełni. Długo, długo było już takie latko. Na początku października, ten pierwszy tydzień, jeszcze było tak fajnie, ciepło i ta jesień była taka złota, piękna. Mam wrażenie, że teraz już nadchodzi ta taka jesień, którą ja lubię najbardziej. Deszczowa, szara, ponura. <laughs> Nie wiem, jak to brzmi, no brzmi to tak źle, ale ja taką pogodę lubię. Wiecie, że w takiej aurze się odnajduję najlepiej, najlepiej się czuję. No i tak te wieczory już takie długie, nie? To już musicie też przyznać, coraz dłuższe, już coraz wcześniej się robi ciemno, a z końcem października będzie już w ogóle zmiana czasu, także będzie jeszcze ciemniej yy, o szesnastej, a teraz już tak osiemnasta to już jest taki wieczór. Więc coś w te wieczory trzeba sobie wymyślać jesienne, zimowe. Ja akurat, my chyba wszyscy tutaj lubimy w domu właśnie tą porę roku. Staram się już teraz z wiekiem nie emocjonować żadną porą roku, tak wiecie, w sensie lato, nie lubię lata, nie, nie przepadam, ale nie narzekam, bo nie mam na to żadnego wpływu i to jest takie, myślę, zdrowe podejście. W każdej porze roku trzeba znaleźć coś dobrego, coś takiego um, pocieszającego i, i myślę, że to jest najzdrowsze. Tak samo wiem, że dużo ludzi nie lubi jesieni i zimy. Jestem w stanie to zrozumieć, mimo że mam odmienne zdanie, natomiast nie mamy na to wpływu, że ta pogoda taka jest. Więc cieszmy się tymi żółtymi listkami, tymi wieczorami, wymyślajmy coś fajnego na te wieczory. E, zasmakujmy dobrej herbaty jesiennej, zapalmy fajną świecę, udekorujmy nasz dom, żeby było tak, wiecie, przytulnie, klimatycznie, napalmy w kominku, jeśli mamy. No, spędzajmy ten czas jakoś tak, żeby wiecie, było coś powspominać, żeby było miło. Ten czas jest tylko tu i teraz, wiecie o co chodzi. Więc po co tracić energię i, i żeby w naszej głowie kłębiły się złe myśli na to, że paskudna jesień, nienawidzę listopada. A tam, dajcie spokój. <laughs> Także ja mam jedną paczkę taką właśnie tematyczną, jeżeli chodzi o porę roku, bo mam tutaj świece. Świece, które mm, Sama sobie wybrałam, wybrałam sobie sama te zapachy i zaraz Wam je pokażę, ale na początku pokażę Wam paczkę dramy z Sinsaya. Pokazywałam Wam już kilka odcinków wcześniej, nawet kilk-, w kilku odcinkach rzeczy z Sinsay na święta, bo powiedziałam Wam, że najlepiej, jeżeli coś Wam się spodoba, kupić to teraz, od razu. Dlatego, że już na społeczności na YouTubie pokazałam Wam dowód na to, że tydzień różnicy, a cena wzrosła sporo, całkiem sporo jak na takiej rzeczy. Więc słuchajcie, albo coś jest niedostępne, albo coś jest już sporo droższe, bo wiecie, jak kupimy coś za dwadzieścia złotych i za tydzień kosztuje już trzydzieści, to jest jednak spora podwyżka, prawda? No, tak mi się wydaje. Po co? Więc jak Wam coś się spodoba, to po prostu to bierzcie. Nie ma co, co się łudzić, że to będzie tańsze, bo to będzie tańsze, jak zostanie cokolwiek z tego jeszcze pod koniec grudnia, jak już będzie, wiecie, za późno na dekorowanie domu i nie dojdzie to do Was nawet przed świętami. Więc kupujcie, kupujcie. A teraz Wam chcę pokazać coś właśnie w paczuszce z Sinsaya, co do mnie przyszło i z czym pokładaliśmy ogromne nadzieje. Wezmę sobie tu lusterko, <laughs> bo może mi zasłania. Przepraszam. I słuchajcie, powiem Wam, że naprawdę miałam duże nadzieje co do tej paczki, bo na naszej białej, pięknej choince, wiecie jakiej, przepięknej. Tu Wam wstawię filmik z naszą choinką, obejrzyjcie sobie, jeżeli nie wiecie. Bardzo ta czerwień jest jak najbardziej, jak najbardziej po prostu potrzebna i ta czerwień przepięknie wygląda na tle tych białych gałązek ośnieżonych. I jakoś tak mam wrażenie, że było jej w tamtym roku mało. Więc stwierdziłam i z moim mężem razem, że zamówimy to po zobaczeniu właśnie na stronie Sinsaya, em, że to będzie fajnie wyglądało, to będzie pięknie odbijało, em, jest to duże, pokaźne. No i Wam pokażę najpierw co. Ale oczywiście Wam e, wrzucę zbliżenia. E, pokażę Wam, jak to miało wyglądać jakby z daleka. Są to ozdoby na choinkę. E, to są takie dziadki do orzechów, zobaczcie, jakby pokryte czerwonym welurem. Bardzo intensywna, elegancka czerwień, nie tak może rażąca, jak tutaj w aparacie widać, ale mm, nasycona, piękna, taka królewska czerwień. E, duże ozdoby, słuchajcie, bo tutaj jest aż piętnaście centymetrów ma ten jeden dziadek, więc naprawdę duże. I cena, powiedzmy, to teraz już mi się nie chce sprawdzać, ale chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za cztery sztuki, więc nie za tanio. Kupiłam dwa takie komplety. No i niestety stało się to, co mm, gdzieś tam z tyłu głowy mi e, się działo. Czyli te ozdoby są po prostu wybrakowane. Zobaczycie jak na przebitkach, tak jak Wam mówię, mm, ale dla mnie to już jest przesada. Yy, widać to bardzo mocno, według mnie. Nie wiem, czy może to otworzę, nie otworzę tego, bo po prostu to zwracam. Yy, to widać na, yy, Zobaczcie, może tutaj widzieliście przebitkę, widzieliście. Ale zobaczcie, te oczy, jak to widać z daleka. Wydubane. No naprawdę, to wygląda, jakby to było drugiego sortu. Zobaczcie tutaj na tyłku jego, o, takie rysy. Widać po prostu tą, em, ten plastik, ten szary plastik. Są niepokryte dokładnie mm, welurkiem, tylko widać na każdej sztuce niedociągnięcia. Dla mnie to jest nie do pomyślenia. Są to tylko cztery leciutkie ozdoby. Za dwadzieścia złotych powinno to wyglądać dużo lepiej. I jeszcze zamówiłam dwie takie paczuszki. I tu jest ta sama sytuacja. Jakieś takie niedociągnięcia, jakieś takie nadlania. No, nie podoba mi się to. Na tych czubkach niedociągnięte są. Widać ten, ten szary spód, ten plastik. W tym przypadku jest tego mniej, zdecydowanie mniej. Natomiast ciągle to widać. Ten taki zestaw sześciu sopelków kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i one też są spore, jedenaście i pół centymetra. No ale kurczę, za te ozdoby, za te cztery mm, paczki zapłaciłam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa złote, jakoś tak, więc to jest dużo, to jest dużo jak na sinsay. Um, <laughs> a okazało się, że one są po prostu brzydko wykonane, bardzo brzydko, więc nie polecam. Jak nie chcecie się denerwować, to nie polecam. Um, I jeszcze coś takiego jest z oddawaniem u nas bynajmniej, że zawsze jest jakiś problem, jak się oddaje stacjonarnie, bo oni chcą koniecznie prze-, przelewać pieniądze na, na kartę i tak dalej, em, gdzie powiedzmy, że nie mam karty i co w tym wypadku? No jest zawsze jakieś takie no, miączenie, że no dobrze, to już oddam pani pieniądze tak, wiecie, gotówką. I jest problem, więc albo ja, albo jutro wyślę mojego męża z tym. <laughs> Ja właśnie, wyręczę się nim. Dobrze, że Wam już to pokazałam. Widzieliście zresztą z bliska, jak to brzydko wygląda, wstrętnie. Więc słuchajcie, no nie polecam. Nie polecam Wam tych ozdób, chociaż piękne, może mi się trafiły tylko takie brzydkie, a może nie, może Wam też się takie trafią i będziecie mieć problem z oddawaniem. Oddawanie, jeżeli chodzi o drogą taką pocztową, kurierską, jest płatne, więc to nie jest to co Zalando, czy Reserved, czy jakieś tam inne sklepy, że macie za friko. Tutaj trzeba wszystko opłacić, chyba że coś się zmieniło, to mnie uświadomcie. Natomiast no, to nie jest warte tego wszystkiego. Po prostu. Idzie to wszystko do oddania. Także tą paczką się już nie będziemy denerwować. Teraz Wam pokażę paczkę bardzo miłą i e, zarazem przepięknie pachnącą. Jest to paczka, którą otrzymałam e, od marki Wosk i Knot. Ja już kiedyś, kiedyś e, pisałam z tą marką, natomiast wtedy mm, akurat testowałam świeczki innej marki i stwierdziłam, że to będzie takie, wiecie, nie do końca może um, uczciwe, jak będę mówić tu o jednych świeczkach, tu o drugich. Jakoś tak się pokierowałam własnym sumieniem, że będę polecać wszystko, to będzie to takie mało, wiecie, mało takie sensowne.
Więc teraz pisaliśmy właśnie z marką Woski i Knot. Sama do nich napisałam, że jest jesień, słuchajcie, ja jestem jesieniarą. Z chęcią bym teraz przetestowała od nich świecę. I udało się. I teraz tak, dostajemy taką karteczkę na wstępie. Wszystko jest fajnie tak ściśle, słuchajcie, zapakowane. Świeczki są w oddzielnych kartonikach. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy na tej karteczce, na tej ulotce instrukcję palenia świec. Zadbaj, żeby przed każdorazowym odpalaniem świecy knot miał długość około jednego centymetra. Gdy Twoja świeczka spotka płomień pierwszy raz, pozwól, by mogła się nim nacieszyć. Pierwsze palenie powinno trwać minimum trzy godziny lub do czasu pełnego upłynnienia. Jednak dla osiągnięcia najlepszego efektu zapachowego kolejne wypalanie świeczki nie powinno trwać dłużej niż trzy godziny. Kiedy na dnie zostanie już jeden centymetr wosku, czas się pożegnać. Nie pal jej do końca. Nigdy nie odpalaj zimnej świecy, nie stawiaj jej na parapecie, przy oknie lub przeciągu. Nie stawiaj jej w bezpośrednim sąsiedztwie innych przedmiotów. Zawsze pamiętaj o bezpieczeństwie, trzymaj świecę poza zasięgiem dzieci i zwierząt. Normalne. Świece są wykonane w stu procentach z wosku sojowego, są ręcznie robione w Polsce i są nietestowane na niczym absolutnie, także są przyjazne środowisku, zwierzętom. Mm, tak, tyle mogę Wam powiedzieć. Oczywiście podam Wam tutaj, mm, zobaczcie, gdzie ich znaleźć na Instagramie i na Facebooku. Na Facebooku. Tak ich wygooglujecie, wyszukacie. Yy, no, wiecie, wiecie, już temat świec to yy, wiecie, jaka ja jestem bardzo na tak. Dostałam tutaj dwie duże świeczki z kolekcji Basic. Oczywiście zaraz będę Wam y, też y, mówić o kodzie rabatowym, ale to za chwilę. Pokażę Wam najpierw, co otrzymałam. Y, świeczki z kolekcji Basic mogłam sobie wybrać i wybrałam sobie, słuchajcie, one są naprawdę tak ciasno włożone, że tu nie ma prawa nic się potłuc. Zapakowane jeszcze w takie mm, papierki. I wybrałam takie jesieniarskie świeczki, wiecie? Fajne zapachy, zaraz Wam pokażę, bo wygooglowałam sobie każdą świeczkę, więc Wam przeczytam po prostu nuty zapachowe. Naprawdę, bardzo porządnie zapakowane. To już jest ogromny plus. Wiecie, mówiłam Wam w poprzednim filmiku, jaką miałam kiedyś przygodę ze źle zapakowaną świecą. Tu nie ma mowy o tym. O! I tak, mam dwie świeczki w słoiczkach, zobaczcie. Takie przepiękne. Jedna z nich to e, wilkołak, a druga to Baba Jaga. No i jeszcze mogłam sobie wybrać dwa woski. I słuchajcie, te woski są naprawdę duże. Jest tutaj e, sześćdziesiąt gram, więc wow. E, I mamy wosk Stara Drukarnia oraz e, Dziadek Mróz. I słuchajcie, mm, oczywiście na tych woskach również macie sposób użycia, sposób Jak wiecie, palić te woski. Umieścić kostkę lub dwie w czystym kominku zapachowym. Nie dodawaj wody ani oleju. Naturalny mm, wosk sojowy. No, także to już wiemy. I teraz tak, świeczka Baba Jaga. No, jakby tutaj kierowałam się głównie nie, wiecie, fajną nazwą i fajnym tutaj designem, a, a nutami zapachowymi, jakie wyczytałam na ich stronie Wosk i Knot. I już Wam mówię, jakie tutaj są nuty zapachowe. Baba Jaga. To jest świeca sojowa limitowana. Słuchajcie, tego nie doczytałam. Baba Jaga to tajemnicze i mroczne połączenie białych kwiatów z nieco, z nieco cięższymi nut, nutami dymnymi. Zapach rześki, kobiecy, luksusowy. Wśród skórki bergamotki, kaszmiru i piżma można doszukać się kremowego bursztynu i paczuli. Czyli przeczytałam Wam teraz tak naprawdę wszystkie nuty zapachowe. I słuchajcie, naprawdę mm, to jest tutaj wyczuwalne. Ja jak otworzyłam tą Baba Jagę, to poczułam pierwsze co, właśnie to, na czym mi najbardziej zależało. Czyli tak, piżmo, kaszmir, paczula. Wiecie, że ja trochę w tych zapachach siedziałam w związku ze współpracą inną, którą miałam ze dwa lata temu. Więc nauczyłam się, nauczyło mnie to um, wyodrębniania nut zapachowych. I teraz ja wąchając świece czy jakieś perfumy, to już naprawdę czuję, co tam w nich jest. Paczulka, piżmo, kaszmir, białe kwiaty, bardzo mocno e, wyczuwalne. Także jak najbardziej moje klimaty. Tego się jakby spodziewałam, czytając nuty zapachowe. E, jeszcze nie powiedziałam Wam, że te świece mają trzysta mililitrów i czas palenia tych świec to jest, mm, tutaj zresztą macie wszystko pod spodem e, opisane, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu godzin. Więc to tak dodam jeszcze przy Baba Jadze. Druga świeca to Wilkołak. Wilkołak to też jest świeca limitowana. I tutaj mamy tak, pokochany przez klientów w zeszłym roku wrócił znowu tutaj do asortymentu. Cudowna, leśna, mroźna kompozycja. Zapach mrocznego iglastego lasu, w którym dopiero co spadł śnieg. Mrożona skórka pomarańczy, jagody uzupełniają całą kompozycję, czyniąc ją wyjątkową i rześką. Musisz ją mieć. I tak myślę, jak czytam to, że to się zgadza. Nuty zapachowe drzewa iglaste, mech, mokra ziemia, skórka pomarańczy, jagody. I tak czuć. Czuć tutaj mm, i te drzewa iglaste. Według mnie czuć mocno pomarańcze, tą skórkę pomarańczową. I taką owocowość, właśnie może te jagody. Bardzo intensywny zapach, bardzo mocny. <laughs> Skrzywiłam się, jakby to było coś złego. Bardzo dobrze. Mocny, intensywny e, zapach. Także naprawdę coś takiego ciekawego, innego. Zgodzę się z tym, że mm, ma coś takiego wyjątkowego w sobie.
Czuć ziemię, mech, faktycznie. Jak się tak dłużej to wącha, tak wiecie, więcej do Was dochodzi, dociera. Także e, to wilkołak. I teraz słuchajcie, powiem Wam o woskach zapachowych. Dziadek Mróz. Dziadek Mróz, jak zobaczyłam w ogóle tą nazwę, to już mnie, wiecie, chwyciło za serce. Dziadek Mróz to coś w moim klimacie jak najbardziej również. Woski, tak jak mówiłam, sześćdziesiąt gramów. Bardzo ciężkie i porządne. I tutaj czuć święta. Nuty zapachowe dziadka to tytoń, pomarańcza, mandarynka, goździk, laska wanilii, drzewo sandałowe. Tak, zgodzę się. Czuć tutaj zdecydowanie goździki, wanilię, drzewo sandałowe. To czuję już tak na pierwsze niuchnięcie. Także um, Dziadek Mróz to, połącz- Mróz to połączenie głównych e, nut zapachowych. Tytoń pomarańcza sprawiła, iż zapach daje nam powód do dumy. Czuć w nim świąteczny, zimowy klimat. Oprócz głównego bohatera, którym jest tytoń, znajdziesz tutaj słodko-kwaśne pomarańcze, ciepło domowego kominka, przy, zimowe przyprawy, mm, szczyptę cynamonu, a nawet znajdzie się tutaj nuta eukaliptusa, drzewa sandałowego i limonki. Też się zgadzam. I teraz e, ostatni wosk, Stara Drukarnia. I powiem Wam, że jak ja ją pierwszy raz niuchnęłam, to poczułam jakby hmm, eleganckie, otulające, drogie perfumy. Nie wiem, ym, nie wiem jak to inaczej ująć. Bardzo elegancki, przyjemny zapach. Myślę, że facetom się naprawdę spodoba i Jackowi mojemu tak samo powiedział, że taki jest właśnie ciężki, elegancki, męski wręcz. Bardzo piękny. I słuchajcie, wow, muszę mieć po prostu świecę y, dużą w tym zapachu, bo jest genialna. Nuty zapachowe to brzoskwinia, śliwka, fiołek, jaśmin, piwonia, skóra, paczula, wanilia, piżmo. Czyli skóra tutaj jest odpowiedzialna za tą pewnie mm, taką męskość. Paczula, piżmo, bardzo, bardzo taka mm, ciekawa kompozycja, bardzo perfumeryjna, bardzo ym, otulająca na jesień i na zimę. Wow. Ym, Śliwka, brzoskwinia, paczula czy jaśmin. Nie zabraknie również nut wanilii, piżma, skóry. Dzięki niej można poczuć się jak w starej bibliotece wśród starych, zakurzonych ksiąg. Zapach jest dosyć ciężki, intensywny, przez co wyjątkowy i oryginalny. Wiemy, że podoba się wielu fanom. O, to nawet na stronie napisali. Eee, gdzie dopiero teraz to czytam. I faktycznie taki, taki męski ten zapach. Taki męski i taki otulający. Ja bym powiedziała, że on pachnie właśnie jak, taka, jak takie mm, perfumy, przez tą paczulę i piżmo chyba, a e, to taką eleganckie, elegancję i męskość ma dzięki skórze z tym wszystkim razem połączonej. Przepiękny zapach, wow! Tak jak mówię, chyba będę mm, po prostu musiała wręcz zakupić sobie świecę Stara Drukarnia. Super, super. Także takie dwa e, woski mi się dostały. E, Dziadek Mróz e, świąteczny, o, ciasteczkowy, taki naprawdę Wchodzicie do domu Kingi od pierwszego grudnia. Bam! <laughs> Pachnie takim zapachem. A tutaj to jest zapach naprawdę taki fajny, męski. Myślę, że fajnym pomysłem będzie dla mm, jakiś taki dodatek czy na prezent dla Waszych facetów. Super. Jeżeli chodzi o w ogóle szaty graficzne, to zobaczcie, jakie fajne jesieniarskie, wilkołak i Baba Jaga. Ten jest taki, jaki jakby po przeczytaniu nut, jakiego oczekiwałam, a ten mnie zaskoczył. Ten mnie zaskoczył. Jest bardzo mocny, jest mocniejszy niż Baba Jaga. Jest taki naprawdę nieoczywisty wilkołak. Także słuchajcie, naprawdę bardzo ciekawe kompozycje. Ode mnie macie piętnaście procent rabatu na wszystkie nieprzecenione świece, woski, na cały asortyment nieprzeceniony. Kinga piętnaście. I słuchajcie, ten kod rabatowy jest ważny do dwudziestego pierwszego października, więc spieszcie się, jeżeli macie chętkę na coś jesieniarskiego, to znajdziecie tam naprawdę przepiękne propozycje. Tak jak mówię, zapachy bardzo mocne, bardzo mocne. Już pierwsze takie, wiecie, odkręcenie, gdzieś tam otwarcie tych wosków i bucha na Was naprawdę moc. <laughs> Jest moc. Także słuchajcie, jeżeli macie ochotkę, to zapraszam Was na y, stronę Wosk i Knot na Instagrama. Możecie tam pooglądać, co ciekawego wstawiają. Y, ja i mój kominek się z Wami żegnamy. Zaraz sobie coś odpalamy. Może, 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 może. To Baba Jaga na początek. Dzisiaj jest taka pogoda idealna na świecę, więc stawiam ją zaraz na kominku, odpalam i będziemy się delektować zapachem. Dajcie mi znać, co myślicie o y, paczce z Sinsaya oraz o tej fajnej paczce. Od razu poprawiła mi humor, to widać, nie? Y, z Wosk i Knot wiem, że tu jest dużo ogromnych, ogromnych fanów po prostu świec, także coś dla Was. Cieszę się, że mogłam przetestować i y, wyniuchać, wywąchać. No, trzymajcie się, kochani. Do usłyszenia w następnym filmiku i już w niedzielkę. Także pa, pa!